Siemaneczko, z tej strony Kordi TV. Nagrywam dzisiaj Minecraft Pocket Edition. O, mój piecyk, zapomniałem, że on tutaj jest. Dobra, no i tak jak wam powiem teraz, idę do Kres. Znowu mi się myli. Idę do piekieł. Tu jest kres, nether. Nether, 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 nether. Biegnę sobie już. Ho, ho. Jestem w necie. Nie, żartuję. Nie jestem w żadnym necie. I tak jak wam teraz powiem, polecę elytrą. Lecę. No. Dobra, lecę. Nie bardzo doleciałem do portalu, ale dobra. No, doleciałem. No dobra. Nie chciało mi się tam zostawać, bo w następnym odcinku dopiero tam zostanę. Ach, kolejny. Siu, siu. Dobra. Chyba skraszowało. Nie, dobra. Wracam. Czemu mi pokazywało jakiś tam... No dobra. Widzę, że jestem w genialnie pięknym domku, który sam zrobiłem. W sumie nie jest genialnie piękny, ale jest fajny. No i tak. Ten odcinek musiał być dość krótki, no ale następny odcinek będzie dłuższy. No, ten poradnik to jest taki poradnik, no, pod nazwą Jak latać elytrą. No i na tym będziemy... Dobra, zostawiam to tak. No i na tym będziemy kończyć mój odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. O, zaczekajcie. Jest tak, jak myślałem. Rzuciłem oczami. Wreszcie. Dawno nie było rzutu okiem. Pewnie wprowadzą, że to będzie mi pokazywało, gdzie się coś znajduje, ale dobra. No więc tak. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!